Czy wiesz, że Egipt to nie tylko rajskie plaże i spektakularne zabytki? Dzisiaj omówimy trzy powody, dla których podróż do tego kraju może być niebezpieczna, a trzeci z nich pomoże Ci uchronić się przed utratą pieniędzy. Pierwszym powodem jest niestabilność polityczna. Choć Egipt od lat jest popularnym kierunkiem turystycznym, to nie zawsze jest spokojnym krajem. Okresowe protesty, konflikty i napięcia w regionie mogą wpływać na bezpieczeństwo turystów, szczególnie w dużych miastach, takich jak Kair czy Aleksandria. Warto śledzić lokalne wiadomości i unikać miejsc, gdzie mogą odbywać się demonstracje. Przed podróżą zaleca się również sprawdzenie aktualnych zaleceń wydawanych przez ambasady i organizacje turystyczne. Drugim powodem są problemy zdrowotne. Egipt to kraj, w którym standardy higieny mogą być niższe niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Popularnym problemem wśród turystów jest tak zwana zemsta faraona, zatrucia pokarmowe i problemy żołądkowe spowodowane miejscową wodą lub jedzeniem. Aby uniknąć takich problemów, zawsze pij wodę butelkowaną, unikaj jedzenia z ulicznych straganów, a owoce i warzywa jedz tylko po umyciu lub obraniu. Warto też zabrać ze sobą podstawowe leki na biegunkę i odwodnienie. Pamiętaj, że zdrowie to podstawa udanych wakacji. Ostatnim niebezpieczeństwem jest natarczywość lokalnych sprzedawców i ryzyko oszustw. W popularnych miejscach turystycznych, takich jak Giza czy bazary w Kairze, można spotkać się z bardzo nachalnym zachowaniem sprzedawców, którzy starają się za wszelką cenę sprzedać swoje produkty. Często spotyka się też zawyżone ceny dla turystów, a czasami nawet drobne oszustwa, na przykład przy wymianie pieniędzy lub wynajmowaniu przewodników. Aby tego uniknąć, warto negocjować ceny, korzystać z oficjalnych kantorów i zachować zdrowy dystans. Pamiętajcie, że czujność to podstawa, aby uniknąć niepotrzebnych problemów. To trzy główne powody, dla których warto być ostrożnym podczas podróży do Egiptu. Pamiętajcie, że dobra organizacja i odpowiednie przygotowanie mogą sprawić, że wasza podróż będzie bezpieczna i pełna pozytywnych wrażeń. Jeśli chcesz znaleźć tanie oferty wakacji do Egiptu, to odwiedź naszą stronę wakajki kropka net. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.